Porozmawiajmy o tym, dlaczego lepszy sprzęt nie zawsze równa się lepszy montaż. To największy mit, który blokuje ludzi przed startem. Tak naprawdę jest coś o wiele ważniejszego niż sprzęt czy najlepszy soft. Ja zaczynałem od wersji trialowej pierwszego lepszego programu, jaki znalazłem. I to była Camtasia Studio. Ktoś kojarzy? W której montowałem moje pierwsze filmiki z Minecrafta. I na tym się uczyłem i dowiedziałem się mniej więcej, jak wyglądają i na czym polegają programy do montowania. I wiesz co? Przełożyło się to na dużo łatwiejsze zrozumienie wszystkich innych programów. A w końcu na pierwsze zlecenia. Ludzie montują swoje pierwsze filmy za pieniądze w darmowych aplikacjach. I klient nie pyta, w czym to jest zrobione, bo liczyło się jedno. Czy film wciąga, czy nudzi. No a widz nie pyta,
Czy to było 4K? A może Full HD?
ocenia on raczej, czy to było dobre. A dobre równa się dobrze zmontowane, przemyślane, dynamiczne i w rytm. Masz telefon? No raczej, że masz. Pobierz jakąkolwiek apkę i zacznij teraz. A sprzęt zmienisz później. Najpierw trenuj swój styl.